Cześć, tutaj Karol, czyli GlossyGem i w tym filmie pokażę Wam trzynaście modów, bez których nie włączam The Sims cztery. Zdecydowana większość z nich to modyfikacje usprawniające różne elementy. Przez lata grałem w czwórkę, nie wiedząc, że niektóre elementy rozgrywki można ulepszyć jednym plikiem. Wybrałem trzynaście modyfikacji, które tak odmieniły moje granie w The Sims cztery, że teraz nie włączam gry po aktualizacji, zanim nie pobiorę nowej wersji. To zestawienie jest oczywiście całkowicie subiektywne. Część tych modów może być dla Was totalnie bezużyteczna, jednak dla mnie są to tak zwane lifesavers, czyli mody ratujące życie. Bez nich gra jest wciąż dobra, ale nie ma tego smaczku, który można z niej wydobyć. Moim zdaniem niektóre z tych elementów powinny zostać dodane do niej na stałe. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i nie zapomnijcie też o subskrypcji kanału. Zapraszam do oglądania. Mod na trzy kolumny. Mod na trzy kolumny jest ze mną już od kilku lat. Kolekcja rozszerzeń do The Sims cztery jest już tak duża, że przewijanie każdej z kategorii zajmuje naprawdę dużo czasu. Wyświetlanie dwóch kolumn to zdecydowanie za mało. Dzięki powiększeniu do trzech mogę szybciej wybierać interesujące mnie elementy. Oczywiście mod posiada też inne wersje pozwalające dodać jeszcze więcej kolumn. Moim zdaniem trójka jest optymalna i nieprzytłaczająca. No intro. No intro to taka mała, niezauważalna perełka, która zostanie ze mną na zawsze. The Sims cztery, podobnie jak poprzedniczki, wita gracza animowanym intro. Pokazuje się kolejno logo E A, logo Maxis, Plumbob i logo The Sims cztery. Jest to fajna sprawa, miła i przyjemna, takie otwarcie grania. Jednak sprawia to frajdę przez pierwsze pięćdziesiąt razy. Po latach ma się już dość tej animacji i chce się po prostu przejść do menu po włączeniu gry. Ten mod to umożliwia. No Weather Build By. Cztery pory roku z każdej generacji kojarzą mi się z liśćmi i śniegiem przykrywającym wszystko w trybie budowania. Edycja czegokolwiek zimą w The Sims cztery jest prawdziwym horrorem. Nie dość, że część elementów zakrywa śnieg, to podczas opadów lub zamieci nie jesteśmy w stanie zobaczyć czegokolwiek. Dla mnie tryb budowania to taki moment w grze dla mnie, dla gracza, nie dla Sima. To ja powinienem widzieć, co jest grane, co gdzie ustawiam i czy wszystko jest ok. No Weather pozwala usunąć efekty pogodowe z trybu budowania niezależnie od pory roku. Po wejściu do trybu życia aura otoczenia natychmiast wraca do normy. U I Cheats. U I Cheats to przedłużenie kodów istniejących w grze. Dzięki temu zestawowi kodów dużo łatwiej edytuje się różne elementy, takie jak kariera czy umiejętności Sima. Ładowanie potrzeb można zrobić za pomocą klikania na pasku, a jeśli chcemy zrobić ładny screen nocą, po prostu zmieniamy czas. To wspaniała alternatywa dla M C C, ponieważ M C C to już dla mnie za dużo, a U I Cheats są w sam raz.
Ubrania wierzchnie. Ten mod jest czymś, co powinno znaleźć się w czterech porach roku od samego początku. Chodzi tutaj o zmianę sezonowego ubrania simów. Obecnie w grze simowie ubierają się na gorącą lub zimną pogodę, po prostu wychodząc z domu. Jednak po powrocie pozostają w tym samym stroju. Modyfikacja uczy simów przebierania się w codzienny strój po wejściu do domu z jesiennego lub zimowego spaceru. Szybszy spawn. Gra została stworzona tak, że wczytuje simów na parcelach po upływie pięciu simowych minut. Często jest to za długo, ponieważ przez jakiś czas nasz sim jest zupełnie sam na parceli, na przykład w klubie. Dopiero potem zaczynają zbierać się inni sąsiedzi i później gra przydziela im jakąś akcję. Mod Faster Sim Spawning zmienia pięć minut na jedną minutę, a to oznacza, że już po wejściu na parcelę gra zaczyna zwoływać na nią innych simów. Po prostu wchodzę na parcelę i chcę już grać, a nie czekać na doładowanie przechodniów. W tym pomaga mi właśnie ten mod. Cheat Fix. Po aktualizacji przy premierze cztery pory roku część kodów przestała działać. Wywołało to wielką burzę w społeczności. Ten mod przywraca do gry kody usunięte przez twórców. Jest on również przydatny przy posiadaniu moda U I Cheats, ponieważ po prostu pozwala mu korzystać ze wszystkich możliwości. Ponad dwudziestu simów. Tak jak w przypadku The Sims trzy, tak i w The Sims cztery istnieje limit simów załadowanych na parceli. W czwórce na najwyższych ustawieniach jest to dwudziestu simów. Dla mnie to zdecydowanie za mało, szczególnie gdy zabieram sima na imprezę, spaceruję w San Myshuno albo prowadzę sklep. Po dodaniu tego moda gra będzie ładować na naszej parceli nieco więcej simów. Mam całkiem spoko komputer, uznałem więc, że mogę pozwolić sobie na tego typu wyciskanie soków z gry. Nie polecam tej modyfikacji osobom, które grają na ustawieniach niższych niż wysokie. Nie mam pojęcia, czym to się dla was skończy, więc lepiej nie kombinować, ponieważ ten limit został ustalony w jakimś celu. Nowy Plumbob. Rebranding The Sims cztery odbił się głośnym echem wśród fanów. Jedni są zadowoleni z nowych okładek i niebieskiego koloru jako motywu przewodniego serii. Inni tęsknią za białym menu i kolorowymi okładkami dodatków. Ja po czasie przyzwyczaiłem się do nowej wersji, jest całkiem przyjemna, a dodatki, pakiety i akcesoria można od siebie odróżnić. Rebranding wprowadził element, który podobał mi się od samego początku. Nowy Plumbob. Nie mogłem się powstrzymać, aby zmienić kryształek nad głową Simów w mojej grze. Jak zmieniać kryształki, to wszystkie, bez wyjątków. L G B T. Modyfikacja L G B T wprowadza do gry kilka nowych cech dotyczących orientacji seksualnej Simów. Dzięki niej zyskujemy nowe interakcje i nastrójniki, a Simowie czują pociąg do płci związanej ze swoją orientacją. Oprócz tego modyfikacja dodaje nowe cechy parceli i nowe rodzaje przyjęć. Moim zdaniem jest to jeden z lepszych modów tego typu. Jest przemyślany, nienachalny i w dobrym smaku. Fajnie jest mieć pewnego rodzaju reprezentację samego siebie w grze. Więcej o tej modyfikacji w osobnym filmie.
Link do niego znajdziecie w opisie oraz na pojawiającej się teraz karcie. Brody. Zawsze zastanawiało mnie, dlaczego w The Sims cztery twórcy nie dodali tej opcji od samego początku. W końcu jest to seria, która rozwiązała bardzo dużo problemów poprzedniczki i dodała nowe elementy takiej zwykłej, codziennej rozgrywki. Ten mod sprawia, że Simom rosną brody i musimy się golić, jeśli nie planujemy jej zapuszczać. Całkiem fajna sprawa. Nie musimy wchodzić do Stwórz Sima za każdym razem, gdy chcemy mieć brodę. Życie Sima wydaje się być bardziej realistyczne niż tylko codzienne chodzenie do pracy i nagła zmiana grupy wiekowej po jakimś czasie. Kolorowy ekran ładowania. W komentarzach do mojej serii z The Sims cztery pytaliście, jakiego moda na ekran ładowania używam. Oto on. Dzięki użytkownikowi Achinana możecie zmienić ekran ładowania na jeden z dwudziestu czterech kolorów. Najbardziej spodobał mi się fakt, że są to gradienty, a nie jednolite tło. Zakochałem się w nich od pierwszego wejrzenia, a jak wiecie, fioletowy i jego odcienie to mój ulubiony kolor. Unlock C A S. W Stwórz Sima jest wiele elementów, które odblokowują się po osiągnięciu określonego poziomu kariery lub są nagrodą za wykonanie jakiejś czynności. Jestem zdania, że skoro zdecydowano się na udostępnienie graczom pełnej kolekcji ubrań już od początku gry, powinno być tak ze wszystkimi ciuchami. Modyfikacja wprowadza do gry kod, który odblokowuje ukryte ubrania i akcesoria ze Stwórz Sima. Jestem pewien, że o wielu z nich nie mieliście pojęcia. W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie w tym zestawieniu. Ja korzystam z tych modów na okrągło i nie wyobrażam sobie gry bez nich. To są oczywiście podstawy. W rozgrywce używam jeszcze wielu innych modów zmieniających grę. Jeśli kiedykolwiek powstanie kontynuacja tego filmu, na pewno teraz w rogu pojawi się propozycja. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozostawcie łapkę w górę, jeśli wideo Wam się podobało i zostawcie komentarz. Jestem ciekaw, który z modów spodobał Wam się najbardziej. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!